Jesteśmy w Pesaro, ruszamy w poszukiwaniu miejscowego stadionu, na którym gra zespół Vis Pesaro, włoska Seria D. Jeżeli stadion okaże się tak ładny jak uliczki, które do niego prowadzą, no to warto będzie tu pół godziny dreptać. Bo tyle mi Google Map pokazało. I przechodzimy przez główny plac Pesaro. Już idę ponad piętnaście minut. Jeszcze nie widać za bardzo stadionu. No, jest ślad, że jesteśmy na dobrym drodze. Jest Ultras Pesaro. Choć napisów coraz więcej, to troszkę się pogubiłem, nie umiem znaleźć tego stadionu. O, pojawiło się światełko w tunelu. Szukałem stadionu piłkarskiego. Znalazłem, ale do baseballa. A piłkarskie to tylko takie klepisko, na którym nie gra nawet pewnie i piętnasta liga. O, nareszcie dotarłem pod stadion Vis Pesaro. No niestety, ale chyba tutaj się nie wśliznę w żaden sposób. Chociaż jeszcze do końca tego nie sprawdziłem. Zespół Sfano tu nie jest lubiany, jak widać. Trochę zza dwóch płotów udało mi się nagrać.